Dzień dobry. Witam na moim kanale. Słuchajcie, powiało, popadało. Wróciłem do lasu, żeby zrobić ten eksperyment z BV Bagiem NRC firmy Badger. Ma to zastąpić śpiwór, zobaczymy. Wątpię, ale czy to się przyda w sytuacji awaryjnej? Mam nadzieję. Jestem tutaj po to, żeby to sprawdzić. Minusem tego cholerstwa jest to, że jest pomarańczowy. Widać go z kilometra. Postaram się jakoś temu zaradzić. No cóż, wiatr był, deszcz był. Myślałem, że będzie więcej połamanych drzew. Trochę gałęzi poszło, ale teraz za to jest przepięknie.
Chris Ferrari, Midlife Crisis Bushcraft.
Rozkładam się tutaj. Z każdej strony jestem mniej więcej dobrze chroniony przed wścibskimi oczami. Z tamtej strony tak sobie. Postaram się to tak zamaskować, żeby się nie rzucało za bardzo w oczy. Do roboty. Jestem bardzo ciekaw, jak się sprawuje w terenie BV Bag od Badgera. Mam jeszcze materac, też taki pomarańczowy, ale na razie go nie będę wyciągał. Strasznie bym chciał, żeby to działało. Zobaczcie. Do kieszeni wkładasz. Niestety hałasuje. Niestety hałasuje i jest strasznie widoczny. W folii NRC jest tak, że jak już ją rozłożysz, to potem ją ciężko złożyć i wsadzić do tego samego opakowania. To cudo rozkładałem już. W domu testowałem. I jak widzicie, jeżeli chodzi o głośność, to to jest 1/10 tej głośności i szeleszczenia, które robi folia NRC. 1/10.
Gotowe. Teraz chcę zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz. Jak to się bardzo będzie rzucać w oczy, nie? Idziemy. I to jest właśnie fajne, bo jednak ukształtowanie terenu, wykorzystanie roślinności to jest, delikatnie mówiąc, 3/4 sukcesu. Czy to się już będzie nam rzucało w oczy? Zaraz zobaczymy. Stąd tego nie widzę. Stąd już zaczyna być widać, wiecie? Odległość jakieś 7 metrów. Czyli w sumie sukces. O, już wychodzi pomarańcz. To jest ten pomarańcz niestety. Ale dalej maskowanie mamy. Mi się podoba. Zobaczymy, jak to działa. Pół godzinki spędzone w hamaku, bez żadnej podpinki. Zrobiło już się chłodno, więc już można testować temat. Wchodzę. Leżę tutaj już 40 minut. Zdrzemnąłem się jakieś 15 minut. Słuchajcie, powiem Wam, że na pewno to ląduje w moim EDC, bo działa. Jest naprawdę w tym ciepło. To niestety nie zastąpi śpiwora, bo już zaczyna się kondensacja. No, fizyki nie przeskoczymy. Po drugie, to gdzieś mi się dziura zrobiła chyba. Tu mamy dziurę. Słuchajcie, działa. Naprawdę, kurczę. Gdyby nie ta kondensacja, to no, panie, to ja bym tylko z tym chodził. Bez kitu. Jestem na cieniutkiej karimacie. Owszem, czuć, że to jest cieniutka karimata, ale to już tam, wiesz, pal go licho. Jeśli chodzi o sposób, w jaki to grzeje. Grzeje, no. Ja używałem zwykłej folii NRC. Tam bokami ucieka, nie? A tutaj kisisz się jak kebab i no działa. EDC poszło w ruch, naprawa zrobiona, pierwsza dziura załatana. Oto moje magiczne EDC. O nim już robiłem filmik. Dobra, skoro i tak musiałem wstać, żeby dokonać szybkich napraw tego wynalazku, wrzucimy do niego materac Elbrusa. Jak się doda do tego materac dmuchany, to Marriott to jest przy tym lumpiarnia. Kolejne obserwacje. Zazwyczaj jak jestem w śpiworze albo pod kocem, to najczęściej marzną mi stopy. Jestem na samym początku. Tutaj tego efektu nie ma, gdyż to wypełnienia nie ma i wszędzie jest takie samo. To powietrze sobie tam w miarę cyrkuluje, jak się ruszasz i nie jest zimno w stopy, nie jest zimno nigdzie. Słuchajcie, dzień się zaczyna kończyć. Powolutku zaczyna mi słońce uciekać.
5 godzin spędzone w tym wynalazku. Wnioski. Jak najbardziej ląduje to w moim EDC. Działa świetnie. Niestety jest delikatne. Widzieliście, dziura się zrobiła. Nie wiem od czego. Naprawdę nie mam pojęcia, od czego się ta dziura zrobiła. Druga sprawa. Kolor mi nie odpowiada. Podejrzewam, że są jakieś do nabycia w innych kolorach, mniej rzucających się w oczy. Zobaczymy, poszukamy. Kondensacja jest. Rzeczywiście jest kondensacja. Nie jest taka straszna, jak myślałem. Summa summarum spędziłem w tym 4,5 godziny i była taka mgiełka na wewnętrznej ściance. Była odczuwalna już wilgoć. Podejrzewam, że gdyby był mróz, to bardziej by się to skraplało. Więc poczekam, mam nadzieję, że jeszcze tej zimy będą mrozy, będę miał okazję to przetestować. Reasumując, jest 9 stopni, było 7, więc zimno nie jest. Gdybym się oczywiście tak w ciuchach położył, to by na pewno wymarzł momentalnie. Tak jak na tym hamaku, to momentalnie człowiek się wychładza. Teraz tak, ciekawostka jest taka, że jak wsadziłem tam materac dmuchany, to wcale mi nie było cieplej. Było mi dużo wygodniej, ale czy mi było cieplej? Nie. Ze względu na to, że nie jesteś w stanie się owinąć wokół szyi. Zmniejsza się na pewno kondensacja, ale traci to swoje właściwości grzewcze. Więc jak się po prostu kładziesz na materacu albo na karimacie, nie w środku, to w tym momencie te właściwości grzewcze są dużo lepsze. Jakie są odczucia? Jak jesteś rozgrzany i łazisz, wchodzisz do tego, momentalnie czujesz, jak on zaczyna odbijać światło, jesteś jak pod kołdrą. Po jakimś czasie ten efekt troszeczkę ustaje, ale nie wychładzasz się. Czuć trochę wiatr, ale nie dużo. Przede wszystkim jest to wodoodporne, więc jako bivy bag może się będzie sprawdzać, ale też śpiwór oberwie na pewno kondensacją. Do czego ja tego będę używał? Będę to brał na przechadzki, jak będę chciał się, załóżmy, awaryjnie przespać, to jest jedna rzecz. Albo odpocząć sobie, kimnąć się 2-3 godziny. Na pewno kondensacja ci wtedy 2-3 godziny nie zaszkodzi, bo mi nie zaszkodziła. Na pewno jest to produkt, który na podstawie tego na razie jednorazowego doświadczenia ja serdecznie polecam. Myślałem, że będzie dużo gorzej, a jest dużo lepiej niż myślałem. Koszt tam 30 parę złotych, na pewno jeszcze taniej to dostajecie, bo ja to kupowałem na militariach bodajże. Warto mieć, tylko że jest delikatne. Trzeba uważać na to. I mówię, materac nie do środka, materac na zewnątrz i jest po prostu cieplej. Folii NRC użyłem raz, żeby docieplić śpiwór zimą. Nie bardzo to zadziałało. A ten produkt naprawdę mi się podoba. On działa. Rzadko się śpi <laughs> więcej niż 5 godzin w terenie. Ja tak chociaż mam. Więc w tym czasie nie byłbym w stanie przepocić ciuchów. Doszła mi kolejna pozycja do mikroszpejów.